Siemano kolano. Dziś ja znowu nagrywam na tym, na tej grze. I poproszę was o lajki i suby, proszę. Wbijemy razem. Ja poproszę was. A wy teraz będziecie wbijać, dobrze? Szkoda, że jest mniej osób już na YouTubie, ale i tak da się jakoś yy, dostać lajki. Dostałem kiedyś od takiej też youtuberki, która ma jakieś siedem lat, teraz już będzie miała chyba osiem. Ale, ale nie gadajmy o tej youtuberce, zaczynamy. Dobrze. Z, no, trzy. O nie. Już wiemy, jak trzeba to rozkręcić. Pyk. Ha! Ja nie mogę. Ale udało. No, ja nie mogę. Ja nie mogę, Boże. Dobra, jeszcze raz przechodzimy. Dobra. No. Dobra. Już. Pyk, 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 pyk. <laughs> Ja nie mogę, ona się boi. Ja, ale bambik. <laughs> Bambik. Przez nią spadłem. No ale nic. To będzie filmik trwał godzinę. Wy sobie wyobrażacie, że to ma sześćdziesiąt minut. No i całkowicie fajnie, że będzie trwał bardzo długo, bo wtedy uda nam się dużą popularność zdobyć. A jak wiem, na tym serwerze to dużo osób nagrywa i dostaje bardzo dużą popularność, no to na tym serwerze mm, się opłaca grać. No i widzicie, na, na y, tym przechodzę bardzo długi, bardzo trudny parkour. To trwało dwie minuty, teraz jest godzina. E, może ktoś mi wyskoczyć, to tak powiedzmy. Od lewej strony mi się trudno robi te sto osiemdziesiątki, ale sto osiemdziesiątki w Robloxie są bardzo łatwe. W Minecrafcie są trudniejsze.
Ja umiem jeszcze takie grubsze sto osiemdziesiątki przechodzić. Ile jeszcze mi zostało? Mało! Jak to jest bardzo trudny parkour. I ja nie wiedziałem, że ja dotąd jeszcze dotrę. Ja kiedyś tutaj byłem. Tylko mi się nie udawało dotąd przejść. I gdy teraz od razu zaczynam nagrywać, to widzicie już. Tutaj już zrobimy tak. I żeby mi się ktoś tutaj nie pojawił. Bo nikomu nie można ufać. O, już tutaj będą takie lasery. No i tutaj są poczwórne. No i mówiłem. Aha, ha, ha, bambiki. Nie no, nie kupię sobie tego. Nie kupię, bo będziecie widzieć moje. Thank you! Dobra. Pyk, pyk, pyk. Let's go. Nie wiem, czemu on nie zepchnął. Może troszeczkę krócej będzie ten filmik trwał, jakieś piętnaście minut czy ileś tam. Bo długo to nie mogę. Ale i tak masz nagrać. Bo ja mam jeszcze dużo filmików do nagrania w jeden dzień. No i co to mi się za liczby pokazały przed chwilą? No to admina chyba kupujemy. Ja nie mogę, ile, ile admin kosztuje. Ja sobie nigdy nie wyobrażałem, ile admin kosztuje. A admin jest bardzo potrzebny do banowania ludzi. No patrz, jaki wredny jest ten gracz. Dziewczyny jakoś przepuszcza, ale jakiś chłopców nie przepuszcza. Jak wiemy, zawsze tacy gracze są, nie wiem jakby to powiedzieć, no wredni. Pyk, pyk, pyk. No ja nie mogę. Dobra, dalej przechodzimy. Oddamy mu za, za to wszystko. Gdybym był już na górze, no to bym się tak wkurzył.
A może po złotą łapkę pójdziemy? No całe szczęście, że on mnie nie zepchnął. No i bajo jajo. Nareszcie nikogo tu nie ma. O Boże, o Boże święty, o Boże święty, on chce mnie zepchnąć. No zepchnął mnie! Tutaj się nie da chyba tak zrobić. Time. Czasowego klapsa. A, dobra. No po co mi się pokazują te liczby? To są jakieś haki czy coś? Tu jest chyba więcej osób z Polski. Albo z angielskich krajów! Nie! Shorta jeszcze, shorty będę jeszcze nagrywał. Nadejdzie jeszcze tego czas. Ale z twarzą shortów nie będę jeszcze nagrywał. A może shorty tylko się opłacają nagrywać? Bo każdy teraz ogląda shorty, a nie inne jakieś te filmiki. To znaczy trzeba więcej shortów nagrywać, bo ja tak nie mogę tak przypuścić. Pyk! Let's go! Ja sobie już pójdę, zostawiając tego gracza. <laughs> Sobie zostawię jednego gracza. On chyba był dla mnie wredny kiedyś. No! Dobra. Niech no już tak zostawmy. Tutaj, na tych kulkach, gdy przechodzę teraz, to mi się coś zacina. Wy też chyba to widzicie. I tutaj też mi się trochę zacina. A co ty chcesz mnie zepchnąć? Nie dam ci się zepchnąć. Widzisz, jaką mam pełną wyobraźnię. A zryło. No, no, coś mi się zacina.
Chyba to jest trudny parkour. No patrzcie, zacina mi się! Widzicie to. Ale i tak chyba będzie jakiś tutaj sposób, aby trochę zhakować. Dobra. Tutaj sobie wchodzimy. I potem tak przekręcamy kamerkę. Później tak. I ciągle skaczemy. I latam, latam. Przez chwilę latałem i da się tak zhakować grę. I później trzeba dobrze trafić i oto tak. Nie da się tego zrobić. Nie da się tutaj latać na tym serwerze, ale wiem, jak szybko ich tak nie, niestandardowe y, y, imię. K Kasa? Kto się nazywa Kasa chyba? Tak mi się zdaje. O Boże. Nie no, coś mi się zacina. Pyk. Pyk, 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 pyk. Za to, że mnie zepchnęło. Jakaś karma się należy. Pyk, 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 pyk. Let's go. Teraz będzie na mnie chciał zemstę zrobić. Ale mnie tutaj jest. Ja nie mogę. Do widzenia!